Witam wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z gry Fortnite. Widzę, chyba widzę w ostatnim odcinku z gry Fortnite. Ja będę sobie troszeczkę musiał podwoić ten level, bo widzę, za niedługo będzie nowy sezon w grze Fortnite i od następnego sezonu nagrywamy sporo ilością odcinków z gry Fortnite, więc gdybyście chcieli, no to zapraszam was. Będziemy dużo nagrywać odcinków z gry Fortnite, a tutaj mamy, widzowie, już pierwszą zapowiedź sezonu. Tą zapowiedź wam mówiłem w jakimś odcinku, ale moje odcinki były tak pomieszane wszystkie, że szok. A w dzisiejszym odcinku omówimy sobie ten oto zwiastun. E, więc sezon wychodzi osiemnastego września, e, czyli w niedzielę standardowo niestety. Czyli pewnie wszystkie update'y będą wychodzić w niedzielę te nowe sezony. W sumie spoko, ale dla mnie nie jest spoko, bo ja jeszcze mam sobie troszeczkę internet po tamtej akcji i no będę pobierał trochę długo. Chociaż w sumie, jak ktoś miał z dziesięć gigabajtów, to nie będzie też tak źle. Pobieram, no to w cały, to, do poniedziałku powinienem mieć zresztą, chyba powinienem mieć. Więc co, tutaj mamy pochłania wszystko. Czyli pewnie będzie ten sezon polegał na tym, że coś będzie może pochłaniało, może coś w tym stylu, ja to przynajmniej widzę. Ale jeszcze mam jeden zwiastun malutki, który właśnie dzisiaj troszeczkę sobie przejdziemy w lobby, ale dlatego, że chcę wam tutaj omówić wszystko, chcę mieć do tego wgląd. E, no i tutaj mamy coś takiego, no będzie coś tam sobie pochłaniało, widzowie, w tym sezonie. Czyli no, będzie to na pewno ciekawy sezon, jak to nam, jak tutaj widać wszystko. E, pochłania wszystko. No zobaczymy. Ale jeszcze mam dla was jeden taki malutki zwiastun, który zobaczyłem u Hypexa. Jest też do tego dźwięk, ale dźwięk, no to mm, raczej to możecie zobaczyć u Hypexa na Twitterze, jak ktoś ma. Ale też mam dla was ciekawą informację. Ktoś, Hypex napisał, że Fortnite Chapter trzeci sezon czwarty Paradise osiemnastego sierpnia. Czyli mamy nazwę sezonu Paradise. A Paradise po polsku to jest, widzowie, raj. Takiego sezonu jeszcze nigdy nie było i faktycznie, gdyby taki sezon był, był, no to ciekawe byłyby miejscówki, widzę, ciekawe byłyby miejscówki. Eee, kurczę. No byłyby to ciekawe miejscówki. Eee, więc tak. No ja najpierw przejdźmy do, do, do tego przejdziemy, ale przejdziemy do tego zdjęcia. No to zdjęcie nam nic dużo nie podpowiada, ale by coś tam pochłaniało w sumie. Czyli coś ma tam w sensie związek z tym rajem, ale będzie coś tam pochłaniało. Tak no przynajmniej nam mówi ten teaser, ja to przynajmniej tak widzę, no. Ten Epic tutaj takie zadania, że ciężko tutaj roz, rozgałęzić, nie? Więc kurczę, no nie wiem, kurde, kurde, no nie wiem, no zobaczymy. No ale piszę, że pochłania wszystko, no to tak, to rozumiem. E, ale przejdę do tego kolejnego zdjęcia. Ten zdjęcie zostawimy na sobą, te pochłania wszystko. Teraz przechodzimy sobie do solo, ale to zdjęcie najbardziej mi ciekawi. Fortnite Paradise. Mamy chyba zwiastun, mamy teraz taki motyw sezonu, Paradise, czyli raj. Nawet mogłyby być ciekawe miejscówki, bo może byłby, widzę, taki ciekawy raj, bo ten sezon był taki...
No jak on się nazywał? Imprezowy bardzo był. Była też fabuła, chociaż w tym sezonie też się to dużo nie działo. Ja nie grałem zbytnio dużo w Fortnite ostatnio. Bo rzadko mi się zdarzyło grać w Fortnite ostatnio, bo i tak wbiłem dosyć duży level, ale ostatnio nie gram dużo mało w Fortnite, będę się jeszcze trochę pobijać tego levela. Przynajmniej setny level. Ostatnio mi idzie słabo w Fortnite, ale ja totalnie już mało gram w Fortnite'a, niestety. Ale no tutaj nic nam dużo nie podpowiada Paradise. Więc będzie to będą taki raj. Przejdźmy też może to omówienie sezonu, może też tego, może też miejscówek. Bo wydaje mi się, jak byłby rano, to co może być też w raju? No jakaś wyspa może. Bo był, jest taki serial Paradise Hotel Paradise, nie? I tam była taka wysepka, z tego co mi się orientuje, a bo jestem głupi, już nie pamiętam. No nie wiem, to ale jest taka wysepka chyba w Hotel Paradise, nie, nie wiem, musicie znać mi w komentarzu. A na razie tutaj się nic w Fortnite nie dzieje zbytnio, no zobaczcie, no mapa na razie taka sama. To w ogóle miało się rozdać w pizdu na mapie, a dupa się dzieje. Ym, no. No, to, to tak mało gram w Fortnite'a. No, to to lata się widzę. Zobaczcie, no tak wszystko tak to wygląda. Yy, no i zobaczymy, co będzie dalej, widzę, zobaczymy, co będzie dalej. No, więc mamy coś w stylu Paradise, więc może byłaby jakaś wysepka, tutaj jakieś coś w tym stylu. No generalnie nie znam się na takim, takim rzeczach, ale no raj, no to mogłoby być tylko z jakiejś miejscówki też, nie? Taki raj, czyli w sumie jakaś miejscówka rajem, coś w tym stylu. Mogliby dodać, zobaczymy, co Epic wykombinuje. No ale mam małe spostrzeżenia, jak to może mniej więcej wyglądać, więc no, nawet na plus. Tutaj mam kolejny blok i on brzmi... Mam to coś ciekawego. Fortnite testuje coś o nazwie Asteria dla e, chapteru trzeciego sezonu piątego, czyli o, dopiero to będzie dopiero w następnym roku. Najprawdopodobniej związane z Creative dwa zero, które miało przecieki wiele razy w ciągu ostatnich dwóch sezonów i usłyszałem z wiarygodności, że to, że niektórzy twórcy już to testują. E, mamy informację, że już widzowie będzie testowany Creative dwa zero. Jak pewnie wiecie, Creative dwa zero miał wyjść już w pierwszym sezonie, ale coś tam nie wyszło. Potem miał być w drugim sezonie, też coś tam nie wyszło. I miał być w tym sezonie i też nic nie wyszło. Więc no czekajcie, tylko muszę, muszę muchę zabić, bo mnie denerwuje dosyć. Dobra. O jeden, widzowie, no. Troszeczkę mnie muchy denerwują, ale nieważne. E, no słuchajcie, no, no tak to przynajmniej widzę, nie? Że tak to będzie może więcej wyglądało. Mm, że może w sezonie piątym dostaniemy widzowie Creative dwa zero, przynajmniej na P C poda, czy na kompie, na PlayStation znaczy tylko nie dodadzą. O ty ciulu. Gdzie ty gościu strzelasz? A...
Pa! Mi się to rozładowało w ogóle. A, więc może w sezonie piątym dostaniemy nowy sezon, znaczy dostaniemy ten nowy, nowy, nowy Creative dwa zero. Czyli dopiero w następnym roku. No, około gdzieś tam w marcu może. Teraz będzie sezon czwarty, no to w następnym roku może się uda jeszcze w tym sezonie, ale na tym roku, ale to zobaczymy. No i to już, tak też wygląda coś takiego mam znalazłem, czyli czwartą skórkę sezonu czwartego sezonu. Tak wygląda czwarta skórka. Ja byłem nie w temacie, więc no pokazuję wam takie już małe informacje, ale tak wygląda ta skórka. Nie wiem, czy wam to wkleję, no będę musiał tak wkleić, więc to tyle, co znalazłem na razie na Twitterze. Dużo nie znalazłem informacji zbytnio, ale no wiecie, to też był bardzo chaotyczny odcinek, więc nie, dużo tam nie znalazłem, bardziej się skupiłem na Hypesie na razie, żeby szukać. Pa! O kurde, więc no tak jak mówię, no tak będzie to mniej więcej wyglądało. Teraz przejdę do takich malutkich spraw parafialnych, czyli to jak mówi się w kościele. Słuchajcie, niedługo wychodzi nowy sezon, no i ja też mogę wam w tym sezonie na tego podziękować. Jak wiecie, jeszcze, no jeszcze będzie jednak Sparta raczej już nie będzie, no to też wam podziękuję, a podziękuję wam w tym odcinku. Chciałem wam bardzo podziękować za ten sezon po... Gościu... No, więc tak jak mówię, ym, dopiero, yy, no chciałbym wam podziękować za ten sezon w Fortnite, bo tyle się bawiliśmy na początku sezonu, zbytnio nie nagrałem jednego odcinka, czyli testuję te nowe mityki. Eee, niestety mi się tego nie udało, bo byłem nie w temacie, już to z takim miałem myśl, do mi się to przyjechało, to było takie zamierzenie po wakacjach z wakacji, że... Było takie zamierzenie podczas wakacji, że tego niestety nie zrobiłem, nie dałem rady i wiecie no, tak to wyszło. No chyba, że nagram dopiero w nowym sezonie oczywiście, nie? No też tak mogę zrobić. Tak to niestety wyszło, że nie nagrałem tego, no ale wiem, że no... Mm, no byście chcieli, ale nie, nie zdążyłem tego nagrać. Więc ja mam sobie podziękować za ten bardzo ten sezon, bo naprawdę bawiliśmy się świetnie, bawiliśmy się naprawdę super. Widzowie, no chciałem wam z tego serca dziękować, że przyszliśmy na tyle sezonie. Mało było odcinków ostatnio. Jak jak oznajmiłem, że będę kończył Fortnite'a, ale oczywiście nie kończył, tylko będę nagrywał mniej odcinków i teraz wam mogę potwierdzić, że będzie więcej odcinków z gry Fortnite.
Bo G T A jeszcze się nie pojawi zbytnio, ponieważ e, wszystkie dane mi się usunęły po prostu i to, co miałem na dysku internetowym, no to to mi się zapisało akurat, więc niektóre rzeczy się zapisały, niektóre nie, no i muszę wszystko od nowa robić, więc no troszeczkę jeszcze farming poczeka, ale farminga mogę nagrać, ale G T A niestety nie nagram, bo muszę przejść tutaj mieć małą fabułę, ale też tam miałem zapisany ten dysk, ten stary, więc przynajmniej to jest git. Ale no po prostu pomyślane było tak, że po prostu no, yy, no zobaczycie zaraz na odcinku z farminga. Będziemy wszystko robić od nowa. W sumie zrobimy tak. W farmingu zrobimy to, co mieliśmy wcześniej, czyli będziemy kupować nowa tą ziemię, tak zrobimy może nawet, nie? Więc no myślałem, wyjdziemy na dobre. Przynajmniej nagramy kilka odcinków zarąbistych. Na początek kupimy te owieczki, nie, te sprawy. No. Mm, tak jak mówię, no tak to, tak niestety tak to wyszło. No, przepraszam was, ale no niestety tak to wyszło. No cóż, mamy sprawę wyerwane. To wszystko, co bym wam chciał wam powiedzieć w tym filmie. Mam nadzieję, że wam się podobało. Mm, no i co, widzimy się widzę w kolejnym odcinku z gry Fortnite. Dziękuję za ten sezon, bo naprawdę bawiliśmy się świetnie. Yy, no i cóż, no widzimy się. Jest postać taka głupia, że nie wejdzie. Więc chciałem wam serdecznie podziękować. Ja wychodzę z tego, bo już mi się nie chce tego kończyć. Widzimy się w kolejnym odcinku z gry Fortnite. No i widzę, jak wyjdzie nowy sezon, nagram się razem na następnym odcinku pojawi się więcej odcinków z Fortnite. Na wyświetlenie oczywiście od razu, żeby nie było. I widzimy się w kolejnym odcinku. Papatki.